Lecimy.
Świecę się, żarzę się, jaśnieję, płonę, palę się. Światło, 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 mrugaj tam i tu. Kręć się, kręć się, kręć się, kręć się, do utraty tchu. Światło, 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 mrugaj tam i tu. Kręć się, kręć się, kręć się, kręć, do utraty tchu. Nagle i taniec znikł. Co się stało? Nie wie nikt. Nie świecę się, nie żarzę się, nie jaśnieję i nie płonę. My żarówki przepalone. A to heca, a to bieda, światła już się włączyć nie da.
No i jeszcze kłopot mamy z tymi właśnie żarówkami.
Hej, Wiktor.
Cześć, Bartek.
Wiesz, mam kłopot. Przepaliły nam się żarówki w żyrandolu. Mam nowe na wymianę, ale nie wiem, co zrobić ze starymi. Pomożesz mi?
Jasne. Wszystkie żarówki możesz oddać do sklepu elektrycznego, a inne elektrośmieci ci we wtorki i w czwartki od godziny 14 do 18 tutaj przy ulicy Suwalskiej 38. Się w firmie Puk.
Dzięki, teraz wiem, gdzie oddawać żarówki i elektrośmieci. Będziemy chronić środowisko przed skażeniem.
Kiedy światło słońca znika, kiedy ciemność zjawia się, pędzisz szybko do kontaktu, robisz stryk i pali się. Żarówka, świetlówka, rozjaśnią ci mrok. Świecące lampeczki zrób ci dzień jak noc. Żarówka, świetlówka, rozjaśnią ci mrok. Świecące lampeczki zrób ci dzień jak noc. Mama czyta nową powieść, tata w kącie pisze coś. My wacamy, rozkładamy, a tu nagle jak na złość. Żarówka, świetlówka straciły swą moc, przestały się świecić i czarna jest noc. Żarówka, świetlówka straciły swą moc, przestały Się świecić i czarna jest noc. By wymienić te żarówki, kłopot nie jest duży, lecz tym problemem się zrobiła ta zużyta właśnie rzecz. Żarówka, świetlówka, to kłopot, że hej. Przyroda ich nie chce, pomóżmy więc jej. Żarówka, świetlówka, to kłopot, że hej. Przyroda ich nie chce, pomóżmy więc jej. Dzisiaj o utylizacji nawet małe dziecko wie, więc żarówek i świetlówek nie wyrzucaj byle gdzie. Żarówka, świetlówka, sygnały nam ślą. Przyroda jest ważna, szanujmy więc ją. Żarówka, świetlówka, sygnały nam ślą. Przyroda jest ważna, szanujmy więc ją.